Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki, witajcie Mediteuszki i Mediteusze. Jest poniedziałek, dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Słońce wzejdzie o siódmej pięćdziesiąt, a zajdzie o piętnastej pięćdziesiąt dwa. Imieniny obchodzą Antoni, Piotr i Adrian. Wszystkim solenizantom wszystkiego niemożliwie pięknego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dzisiaj obchodzimy Międzynarodowy Dzień Sprzątania Biurka, więc jak macie Saigon na biurku, to proszę, sprzątnijcie. Motto na dziś? Porządek trzeba zrobić, nieporządek robi się sam. Tadeusz Kotarbiński. pięćdziesiąte czwarte wydanie Codziennika Motywacyjnego. Zaczynamy. Wiele osób żyje w takim schemacie spełniania oczekiwań i jeżeli te oczekiwania dotyczą pracy zawodowej, gdzie jest jasna, klarowna umowa, która określa, co masz wykonać i za co dostaniesz sowitą zapłatę, to jest okej. Ale są osoby, które starają się spełniać oczekiwania innych ludzi dookoła siebie poza zawodową pracą. Rodziny, dzieci, męża, żony, znajomych, wszystkich sąsiadów, jakichś przypadkowo napotkanych ludzi na ulicy, bo wydaje im się, że ci ludzie czegoś od nich oczekują. I prowadzi to do bardzo prostego, ale zarazem destrukcyjnego mechanizmu. Tacy ludzie, spełniając oczekiwania wszystkich tych, którzy ich otaczają, zaniedbują samych siebie. Nie rozwijają się, nie edukują się, nie idą ścieżką swoich marzeń, po prostu nie mają na to czasu, bo cały czas podświadomie starają się spełniać oczekiwania wobec innych ludzi. Całymi dziesiątkami lat żyją pod presją, jak ich oceni świat, co się stanie, kiedy przestaną spełniać oczekiwania innych ludzi. I biorą tych oczekiwań jeszcze i jeszcze i jeszcze więcej, godzą się na nowe schematy, na nowe patenty takie, które mogą spełnić innym ludziom. Nie potrafią odmawiać. Ktoś przychodzi, zrób mi to i to, oni się godzą, wiedzą, że doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny, a biorą tę pracę, przysługę, jakkolwiek byś tego nie nazwała albo nie nazwał, żeby być dobrze ocenionym przez innych. Marnieją, więdną, nie mają czasu. Doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny. Opowiem ci pewną historię, która dotyczy mojej bliskiej znajomej, która całe swoje zawodowe życie, całą swoją karierę chemika poświęciła swoim dzieciom. Kiedy się dzieci urodziły, a były to bliźniaki, oddała się całkowicie im. Zrezygnowała z kariery, nie chodziła do instytutu, po prostu zajęła się wychowywaniem dzieci. Z każdym rokiem obiecywała sobie, że to ostatni rok, ostatni rok. Rodzina w końcu zaczęła mieć oczekiwania, że jako matka zajmie się dziećmi, które przywołała na świat. I Agnieszka cały ten proces przebiegła bardzo dzielnie. Była, dzieci były wyedukowane, dostały się na studia, studiują teraz naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre kierunki. Nie byłoby w tym nic dziwnego, jak Agnieszka obudziła się w wieku pięćdziesięciu pięciu lat. W momencie, kiedy jest za młoda, żeby umrzeć, za stara w cudzysłowie, żeby coś zrobić. Wmówiono jej, że w tym wieku praktycznie już się nic nie osiąga, że tu jest taka podróż do mety, że tu już z górki, że w wieku pięćdziesięciu pięciu lat nie można nic zrobić.
Miałem okazję rozmawiać ostatnio z Agnieszką na ten temat, bo zadzwoniła do mnie i zapytała, co ona ma zrobić. Jest pusto. Dzieci są na studiach, studiują. Olały ją całkowicie. Olały ją w dobrej wierze, bo oczywiście ona sama chciała, żeby studiowały gdzieś poza miejscem zamieszkania. Mąż jest taki, jaki jest i również ma wymagania wobec niej, ale jakby jest z nadania, jest na papierze. Agnieszka zdała sobie sprawę, że całe życie ktoś od niej czegoś oczekiwał. Ona była dla wszystkich. W momencie, kiedy dzieci wyjechały na studia, kiedy zrobiło się trochę pusto, kiedy można było zająć się swoim rozwojem, swoimi rzeczami, zaczęła pytać rodziny, przyjaciół, co ma zrobić, kto może jej pomóc powrócić do jakiejś zawodowej aktywności, do wszystkiego tego, co stwarza nas jako ludzi, że możemy kreować, że możemy zdobywać, że możemy pchać w jakikolwiek sposób świat do przodu. Nikt, ale to nikt nie podał ręki, nikt nie podjął rękawicy. Każdy mówił, moja droga, pięćdziesiąt pięć lat, w tym wieku, nic się nie da. Agnieszka zdała sobie sprawę, że całe swoje młode życie, od momentu, kiedy urodziły się dzieci, do momentu, kiedy wyjechały na studia, spełniała oczekiwania wszystkich. Bez względu na to, czy to były właśnie dzieci, czy to był mąż, czy to była rodzina, mama, tata, wszyscy ci, którzy czegoś od niej cały czas chcieli. Zdarzyło się tak, że tak jak już wiesz, dzieci wyjechały, rodzice odeszli, bo tak to zazwyczaj z rodzicami jest, że w pewnym momencie przenoszą się na lepszą stronę. Została pustka, a w środku tej pustki Agnieszka. Agnieszka bez umiejętności komputerowych. Agnieszka bez żadnych życiowych skilli na jakiś internetowy sklep, na jakiś biznes. Agnieszka chemik, wykształcony magister chemii. Ze wszystkim tym, co posiadła na studiach lata temu. A wszystko to zostało zaorane przez czas i przez oczekiwania innych. Zdała sobie sprawę, że spełniała i była dla wszystkich przez ten cały czas. W momencie, kiedy ona potrzebuje pomocnej dłoni, nie ma nikogo. Nikogo, absolutnie nikogo. Więc dzisiaj, dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, namawiam cię do tego, żebyś przestała albo przestał spełniać oczekiwania wobec innych ludzi poza tymi, które naprawdę musisz zrobić, które wiążą cię umową, które są jakimś aktem, które są wszystkim tym, co jest spisane, co jest ugadane, co jest podpieczętowane. Nie musisz być dla wszystkich. Musisz znaleźć czas dla siebie, na swój rozwój, na swoje projektowanie życia, na swój dobrostan. Dobrostan taki, który stwarza cię jako człowieka. Nie można całe życie być dla innych. Nie można całe życie pomagać innym ludziom, zaniedbując siebie. To jest jeden z elementarnych błędów tych, które popełnia bardzo, ale to bardzo wiele empatycznych osób. Empatyczne osoby mają w sobie to, że nie potrafią odmawiać, nie są asertywne. Każdy zarzuca ich jakimiś rzeczami do wykonania, jakąś pomocą, jakimiś rzeczami, które mogą oni tylko wykreować i świat się zawali, kiedy tego nie zrobią. A tak naprawdę prawda jest taka, że znaleźli naiwnego albo naiwną, która odwala robotę za innych ludzi.
Jeżeli jesteś w takim miejscu swojego życia, że zdajesz sobie sprawę, że spełniasz oczekiwania wszystkich innych, a sama zaniedbujesz siebie albo sam zaniedbujesz siebie, odpuść. Zacznij być asertywna, asertywny. Naucz się odmawiać innym ludziom. Nie jesteś w stanie uleczyć całego świata. Nie jesteś w stanie pomóc. A nawet jeżeli zapędzisz się w taki róg, że część twojej doby, większą, tą, którą przeznaczasz na aktywność, będzie wypełniała pomoc innym, niesienie jakichś prac, robienie wszystkiego za wszystkich, to nic dobrego z tego nie wyniknie. W końcu dojdziesz do takiego momentu w swoim życiu, jak wspomniana Agnieszka. Będziesz miała pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat i przez całe te życie będziesz pomagała innym, będziesz spełniała ich oczekiwania, a sama albo sam będziesz zaniedbany, zaniedbana. Odmawiaj, odmawiaj wszystkim tym, którzy cię po prostu jawnie wykorzystują, a ten czas, który odzyskasz, przeznaczaj dla siebie, na swoją edukację, na swój rozwój, na swoje hobby, na swoje piękne i spełnione życie. Naprawdę to jest bardzo proste. Nie daj się nigdy zrobić, żeby ktokolwiek obarczał cię swoimi obowiązkami, żeby ktokolwiek zrzucał na ciebie jakiekolwiek zadania, które ty masz wykonać, żeby ktokolwiek kazał ci coś zrobić, bo ma wobec ciebie jakieś oczekiwania. Zapomnij, od dzisiaj jesteś tylko ty i wykonywanie rzeczy koniecznych, koniecznych rzeczy, które musisz wykonać, rzeczy, które masz napisane w umowie, rzeczy, które są uwarunkowane rodzinnie, rzeczy, które musisz zrobić jako człowiek, ale wszystkie te rzeczy, które trafiają do ciebie, bo możesz komuś pomóc, że możesz coś wykonać i wtedy brakuje ci doby, odrzucaj. Odzyskuj czas, który masz bardzo, ale to bardzo limitowany. Odzyskuj czas i inwestuj go w swoje piękne i spełnione życie, w swoją pasję, w swoje hobby, w swój rozwój, we wszystko to, co pomoże ci jeszcze przez te następne dziesięć lat, nie wiem w jakim momencie swojego życia jesteś, zacząć normalnie, pięknie i twórczo żyć. Jest jedna stara, ale bardzo inspirująca opowieść. Opowieść, którą ja opowiadam na wielu kursach, szkoleniach, na wielu spotkaniach. Rozmawia dwóch przyjaciół. Jeden pyta drugiego, co byś zrobił, mój drogi, gdybyś dowiedział się, że od dziś zostało ci tylko trzy miesiące życia? Drugi mówi, zacząłbym jeździć, podróżować, zdobywać, przeczytałbym wszystkie książki, zobaczyłbym to, osiągnąłbym tamto. Pierwszy mówi, skąd wiesz, że właśnie dzisiaj nie zaczynają się trzy ostatnie miesiące twojego życia? Więc jeśli jesteś w takim momencie swojego życia i po wysłuchaniu tego podcastu poczułaś albo poczułeś, że całe życie spełniałaś czyjeś oczekiwania albo spełniałaś czyjeś oczekiwania, zaniedbując siebie, od dziś, od dziewiątego, przerwij ten łańcuch. Zapomnij, wyrzuć go daleko i zacznij inwestować w swoje piękne i spełnione życie. Inwestować poprzez wszystko to, co zawsze chciałaś zrobić, zawsze chciałeś osiągnąć. Wszystko to, co twoim zdaniem da ci piękne, spełnione i radosne życie. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz dziękuję bardzo serdecznie za wszystkie kawy, za wszystkie te kawy, które spływają do mnie naprawdę licznie. Jesteście najcudowniejszą społecznością świata.
Dziękuję za ponad dziewięć tysięcy subskrypcji na kanale YouTube. Namawiam cię do tego, że nawet jeśli nie subskrybujesz, a korzystasz z tych treści, zasubskrybuj, załapkuj, zostaw jakiś znak. Niech idzie to dalej w świat, niech dociera do innych osób. Wszystkim tym, którzy napisali do mnie a propos programu Totalnej Zmiany, uprzejmie donoszę, że w waszych skrzynkach mailowych są odpowiedzi na nurtujące pytania. Zaczynamy już dziś o siedemnastej siedemnaście, więc jeśli jeszcze nie przystąpiłaś albo nie przystąpiłeś do programu, a czujesz taką wewnętrzną potrzebę, do siedemnastej siedemnaście możesz śmiało klikać. Naprawdę warto. Dziewczynki i chłopcy, słuchacze i słuchawki, Mediteuszki i Mediteusze, słuchaliście pięćdziesiątego czwartego wydania Codziennika Motywacyjnego. Mówi do was Paweł z kanału Mediteusz. Do usłyszenia jutro, oczywiście o godzinie szóstej rano, a wszystkim tym, którzy przystąpili do programu Totalnej Zmiany, mówię do usłyszenia o siedemnastej siedemnaście. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.